Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kaarmel, a to kolejny odcinek z Uncharted 4.
A, widzę, że Nadine nadal stosuje archeologię wybuchową. Rafe na pewno jest niepocieszony.
Myślę, że nie ma wiele do powiedzenia w tej kwestii. Patrz, kolejny symbol.
A, Adam Baldridge. Przez chwilę rządził Kings Bay. Był kupcem i handlarzem niewolników. Obmierzły typek.
Ale się obkułeś.
Ta. Dużo czytałem w więzieniu.
I wsiadamy. A tu już nie ma kogo przyjeżdżać. Miny tu mogą być przecież. Tutaj? Tutaj, o, tu jest jakiś mościk.
O cholera!
No, podejrzewałem to.
Jezu, ci piraci powinni popracować nad swoją infrastrukturą.
No jak się stąd wydostaniemy?
No i po co nam wyciągarka? Już wiemy. Na driftem tutaj pojadę.
Ruchy, ruchy! Ha, ha! Wyciągarka znowu w akcji, Sali. A nie mówiłem, że się przyda?
Jasne, mi chodziło tylko o to, że facet z siebie zdarł.
Da się.
Nażarłem się błota.
Sali, jak dobrze znasz Nadine?
A co?
Tak sobie myślę, że może się do niej odezwiesz i przekonasz ją, żeby odwołała swoich ludzi.
Ha, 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 ta, jasne.
A jak obiecamy jej większą działkę niż Rafe?
Nie, ona tak nie...
Patrzcie, typki z Shoreline.
A, nie bawią się w półśrodki.
I niestety są coraz bliżej wulkanu.
O tym samym pomyślałem. A co jeśli oni już znaleźli ten skarb?
Przeczesują to miejsce cal po calu, jakby już coś znaleźli, to nie prowadziliby poszukiwań.
Tak, masz rację.
Na fullu jedziemy.
Ej, Sam, jeśli pozwolisz, jak spędzałeś czas w więzieniu?
W sumie to głównie czytałem. Był taki jeden strażnik, który mnie polubił. Załatwiał mi książki z biblioteki.
Jakie książki czytałeś?
<laughs> Historyczne, zwłaszcza te związane z Averym i innymi piratami. Tak na wszelki wypadek, nie?
Jasne.
Wiesz, poza czytaniem książek, robieniem pompek, paleniem fajek i unikaniem bujek, miałem dużo czasu na przemyślenia. Z grubsza tyle.
Sam byłeś skumplowany ze strażnikiem. Czemu nie szepnąłeś nam słówka przez niego?
No, próbowałem. Poprosiłem, żeby wysłał list na twoją skrzynkę.
Nic nie przyszło.
Bo naczelnik nas przyłapał. Spuścili mi niezłe lanie. O strażniku słuch zaginął.
Jezu.
Niedługo później naczelnik umieścił mnie w celi z Alcazarem. Nie spodziewał się, że się polubimy.
Patrzcie na to, chłopaki.
A to co?
Powolutku.
Ej, chłopaki, za tym wzgórzem jest kolejna wieża.
Kręcą się tam jakieś typki z Shoreline?
Trudno powiedzieć. O, wydaje mi się, że jesteśmy tu pierwsi.
Rozejrzyjmy się i jedźmy dalej.
Most zwodzony. Powiało średniowieczem.
Wiesz, nie stawia się takiego mostu, jeśli nie chce się czegoś ukryć.
Albo czegoś ochronić.
Chyba musimy wziąć tą skrzynię.
W porządku.
Hej, uważaj na siebie, młody.
Ej, Nathan, schody są uszkodzone. Nie dostanę się do korby.
Dobra, sprawdzę tam na górze.
Jakby zawalił tu wieżę, to bym się śmiał.
Ej, chłopaki! Za tym mostem stoi ogromna wieża. Największa ze wszystkich. Sam!
Dawaj.
Przesyłka specjalna.
Ej, młody, wszystko w porządku?
Nic mi nie jest.
Nic ci nie jest?
Okej.
Dasz radę?
Mhm.
Dobra, do zobaczenia.
Przyprowadzę auto.
Wy się odprężcie, ja to załatwię.
To znaczy, tu jest tylko jedna korba, wiesz?
Działaj dalej, młody. Zostaw to!
Nathan, Shoreline!
Shoreline się zbliża.
O nie. Schowajcie się! Ach, ci pajace zaczynają działać mi na nerwy. Na górze!
O, rany!
O cholera! Kasować ich!
Snajper!
Granat leci! Nie, nie.
Podziurawić ich! Nie wydostaniesz się!
Tak, dobra.
Wychyl łeb! Brać ich!
Eee!
Skasuj go!
Mam go!
Dobra robota, Nate.
O! No celownik.
Jasna cholera! Będzie ciekawie.
Padnij! Snajper!
Uważaj, uważaj!
Jest ich więcej.
Chryste! Nata!
Musiał. Po prostu te granaty latają jak szyszki.
O, ale strzał!
Wyrżnąć ich! Obedrę go ze skóry. Szlak, jest ich więcej!
Dawaj go z flanki!
Ja widziałem, jak ta szyszka już leciała.
Hej! Cel namierzony!
Zatrzymać go! Znów paciorek, gnojku!
Kurwa.
Okrążają cię!
Chciałby! Odsuń się, śmieciu! Oby tak dalej.
Masz oko!
Nie ruszaj się.
Miałeś fart!
Nate, patrz, co znalazłem!
Odetnę mu drogę!
Ho, ho, Nate! Dobra robota!
Idziesz do piachu! Wyłaź!
Ej, za nami!
Leci!
No nie!
Zbyt blisko! Ej, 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 ej! O!
Spadaj stamtąd!
Leci! O, o!
Nie wygrasz!
Nate! Nate!
Ale to jest trudne.
Mam ich tutaj!
Snajperów na początek.
Szlak, jest ich więcej!
Szedł w tamtą stronę! Daj znać, jeśli coś znajdziesz! Dobra.
O! O! Elo? Ja was nie chcę.
Przed chwilą był tam! Rusz tyłek i to sprawdź! Zajmę się tym! Zgubiłem cel!
Rozproszyć się!
Granat!
O, Jezu!
Który śmieszek?
Mamy go!
Skąd?
Nie, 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 nie!
Ostatni raz. Na górkę. Gdzie teraz? <laughs> Nie, jakie on dźwięki wydał? O?
Znajdę cię!
Shit.
Przecież się nie przesłyszałem.
Przesłyszałeś się. Dźwięku złamanego twojego karku. Gości robi Michaela Jacksona. Naprawdę.
Tu są!
No dobra!
XD? Uuu. S? Szyszka. Nie, kurwa. Na hita. Korpus. <laughs> Nie, że tak jego zwłoki tam spadły.
Już po tobie!
I jump. Oni gdzieś się tu schowali. O! Witaj. Granatnik był. Tam był granatnik. I chodź po granatnik.
Zgubili nasz trop.
Ej, Nate, spadajmy stąd, zanim przyślą tu posiłki.
Weź jakiś normalny pistolet, a nie jakiś jednostrzałowiec.
Dobra. Tylko opuszczę jakoś ten most.
O nie, mam normalny. No to idziemy do auta. Do auta. Możemy wziąć ich pancerne auta?
I jeszcze raz. Proszę bardzo.
Juuu. Powiedzmy, że to można. Żeby nikt nie miał.
I ostatni strzał. Dobra, gdzie jest kałach? Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki i pa!